Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta, witam was bardzo serdecznie w sześćdziesiątym ósmym czy coś takiego, czy tam w szóstym odcinku. W tym odcinku, jak właśnie możecie zauważyć, będziemy tworzyć nowy pojazd. Ym, ale wybacz Majntacji, nie skorzystam z twojego projektu, ponieważ jakby zmieniłem, powiedzmy, koncepcję tego mojego pojazdu i stwierdziłem, że zrobię na przykład więcej, yy, więcej klocków pomiędzy moimi kołami i zobaczymy, jak to tam wszystko będzie wyglądało. Mam nadzieję, że tutaj jakieś fajne rzeczy, może w ogóle na początku zrobię jakiś słaby tier, to też by było fajne. Na przykład zrobimy coś takiego. Pierdut, pierdut, o ja pierniczę, dobra, nie te, te, powiedzmy hop, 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 hop. Mhm. Tutaj bym dał pilot seat, więc tutaj bym dał to jeszcze. A tutaj na przykład dał działko L pięć S-Type. Sorry, L dziesięć, już się nie mogę przy-, przyzwyczaić do tego, że to są L dziesięć. O! What the fuck? Okej. Teraz chciałbym coś zo-, zobaczyć. Samo działko takie daje mi prawie siódmy tier. Czy nie da się mieć działka takiego na niższym niż siódmym tierze? Bo zobaczcie, no nieważne ile bym do tego dobudował. Ja pierniczę, ale to jest głupie. Dobra, nieważne. W każdym razie teraz robimy sobie coś takiego. Na pewno chciałbym zrobić... Czekajcie, może na razie zrobimy tak. Na pewno chciałbym tutaj zrobić trzy. Tak, żeby... No, jednak było powiedzmy na, na większej ilości niż ten, żeby to był właśnie szerszy pojazd tym razem. Chociaż też nie chcę, żeby był jakiś specjalnie krótki, więc, więc go zrobimy tak. Tylko problem polega na tym, że ja nie wiem, czy, czy starczy mi kół, no bo ja teraz tych kół za bardzo to ja nie mam, nie? No i to jest ten problem. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. Ja mam tutaj tylko em, tych kół tyle, że tutaj mi styknie, czekajcie, tutaj mi styknie, żebym, żebym teraz miał tutaj jeszcze ten. Ups. Dobra, to tak jakoś będzie git. Czyli tutaj będzie sobie tutaj. No to będzie pojazd, no nie, nie ukrywajmy, dość duży, nie? No zobaczymy, jak to mi tutaj wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie mi dobrze. No i tutaj będzie tak. Zobaczymy, czy mi się uda to jeszcze obudować, czy to nie będzie już aż za szerokie. Bo teraz znowu mi się wydaje, że ten pojazd będzie kurna szerszy niż dłuższy. Bo taki będzie, czyli zrobić go jeszcze dłuższego, to też jest taka opcja. Oczywiście, że jest taka opcja. Mhm. I zobaczymy, ups, jak to tutaj będzie w takim razie w ten sposób. I tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery.
Tylko teraz problem będzie właśnie z tymi, z kółkami i raczej nie będę mógł tych kółek tak jakoś inaczej. W sensie przydałoby mi się jeszcze inne kółeczka tutaj, bo będę szorował i to strasznie pewnie. Chociaż, no będę mógł bardzo łatwo utknąć. Dobra, to jednak, to jednak zrobimy tak, że tutaj zrobimy powiedzmy tutaj to mimo wszystko niech będzie troszeczkę szerszy niż dłuższy, ale przynajmniej nie będzie aż tak utykał, przynajmniej tak mi się wydaje. Mhm. Chyba że zrobimy go takiego, po prostu. No ale dobra, to na razie niech zostanie tak jak było. Tutaj zostawimy sobie powiedzmy taki ogonek i zobaczymy, jak to mi tutaj wyjdzie. E, tutaj od razu mogę sobie takie... Em, no mogę to obudować. Nie chcę tym razem robić takich, takich wcięć tutaj. Zobaczymy, jak mi to tutaj wyjdzie. Em, bez wcięć. Dobra. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Czy będę mocno zahaczał na przykład, czy nie mocno zahaczał. E, tutaj to ja nie mam pomysłu kompletnie na ten pojazd, dlatego robię sobie od tak sobie z dupy. Ym, no ale przynajmniej będzie sobie i będzie. I będzie fajnie, bo mam nadzieję, że będzie lepszy niż ten Onslik poprzedni, ponieważ no teraz będzie powiedzmy właśnie bardziej zabudowany ten pojazd i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczymy, jak to tutaj będzie. Mam nadzieję, że dobrze. I uwaga, dobra, tutaj pierdzielnę sobie tak, tutaj sobie pierdzielniemy dalej. Ym, I jeszcze tutaj tak zabudujemy. Wydaje się, że to będzie gówno, a nie pojazd. No ale cóż, zobaczymy, zobaczymy później. Pierwsze wrażenie, jak patrzę na to, y, to to się wydaje gówno, y, bo to jest placek, kurna mać, a nie jakiś pojazd. Dlatego chyba zrezygnuję z takich szerokich tych pomiędzy kołami, szerokich odstępów. No ale zobaczymy. Jeszcze, jeszcze nic nie mówię, zobaczymy, dokończmy ten pojazd, chociaż cholera, kończą mi się powoli te, ym, powoli klocuszki, co jest słabe, bo właściwie jeszcze nic nie zrobiłem tak naprawdę. No ale no cóż, ym, dobra, ciskamy tutaj. Y, wypada sobie zrobić coś takiego. Ym, tak samo sobie tutaj zrobić takie, takie powiedzmy tutaj, wiecie, na wszelki wypadek, takie obudowanie takiego tego, bardzo przydatne moim zdaniem. E, warto też w sumie zrobić coś takiego, ponieważ no jednak mimo wszystko, ym, to coś się tutaj na tym trzyma. Dobra, ciskamy tutaj tymi niebieskimi. Będzie sobie tak. No i zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało wszystko. Ym, dobrze będzie to na przykład tutaj sobie jakoś lepiej obudować. Dobrze by było to obudować tak, żeby to w ogóle właśnie było w ten sposób. Ym, no ale tutaj to już niekoniecznie coś takiego wyjdzie niestety.
Ym, tutaj może być już różnie. Ym, dobra, ja myślałem nad tym, żeby to zrobić, powiedzmy, wiecie, w ten sposób. Pierdut, pierdut, pierdut. Tutaj w ogóle też można już zrobić coś takiego. To może wyglądać fajnie, naprawdę fajnie. Pierdut, pierdut, pierdut. No i pierdut, pierdut i pierdut. I tutaj pierdut. W ten sposób. No i to wygląda całkiem fajnie. Rzeczywiście to wygląda całkiem nie najgorzej. Ale to jeszcze nic nie znaczy. To jeszcze nie znaczy, że ja, że ja tak, tak zrobię, tak zostawię to wszystko. Bo to jeszcze może naprawdę e, wyglądać okropnie i być niefunkcjonalne przede wszystkim. Wydaje mi się, że te, te geski jednak mimo wszystko usunę tutaj, powiedzmy. Ups. Um, usunę, nie wiem, gdzieś dotąd, powiedzmy. To się jeszcze okaże, bo jakoś, jakoś mi się to podoba, żeby to nie była właśnie jedna taka całość wielka. No ale może to jest właśnie błąd. Może to jest właśnie błąd i zobaczymy, jak to tutaj mi wszystko będzie wyglądało. Swoją drogą to ja się zastanawiam nad tym, czy by nie zrobić mniejszego jakiegoś pojazdu. Ja tutaj robię dużo większy, no ale cóż. No, oczywiście improwizuję, ja nie mam żadnych, ale to żadnych planów na ten pojazd, po prostu to jest zwykła improwizacja, od razu mówię, żeby nie było eee, takie plany się zrobił, niby jakieś coś tam, a takie gówno mu wyszło. A tak może być, a tak może być, dlatego wolę tego uniknąć, od razu mówię, że ja nie mam planów, ja po prostu sobie improwizuję, a jak to z improwizacjami często bywa, po prostu wychodzą jak gówno. No dobra. Mhm. I zrobimy sobie coś takiego. Fajnie w sumie to wygląda. Podoba mi się. Naprawdę mi się to podoba. Ale czy coś jeszcze? Dobra, pierdut, pierdut, pierdut. Hmm, czy to będzie funkcjonalne? Nie mam pojęcia. No to to się zaraz, zaraz wszystko okaże. Wszystko wyjdzie w praniu, jak to się mówi. Ślicznie, świetnie, cudownie się to mówi. Mhm. W sumie nie wiem, dlaczego się tak mówi, ale co tam. Pierdut, pierdut i pierdut. I teraz tutaj robimy... E, e, moje koło! No ja pierniczę, no. Świetnie. Już mogę? Fuck, co muszę jeszcze usunąć, żeby móc to tutaj wklepać? Fuck! Zajebiście, no. Ja pierniczę. Jeden kurna głupi błąd niechcący coś się usunie i już od razu jest... Eee, wszystko dobra. Czekajcie.
Tutaj nie ma. Tutaj by się przydało coś takiego teraz. Tutaj nie zrobię czegoś takiego, ale dobra, w takim razie pierdzielniemy to tutaj. Tak, tak, tak. Tutaj wychodzi na to, że już jest ok. Pierdut, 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 pierdut. No i wydaje się wszystko dobrze. Zobaczymy, jak to będzie. Git. Teraz tutaj robimy tak, tak i tak. No i powiem wam tak, wydaje się to naprawdę fajnym pojazdem. No ale wydaje się, wydaje się, no właśnie, pytanie, czy naprawdę jest fajnym pojazdem. Bo to, że się wydaje, to jeszcze nic cholera nie znaczy, a to szkoda, że nic nie znaczy, bo byłoby prościej. Ym, to akurat wygląda jak gówno. No ale może coś takiego chociaż tutaj zamontujemy. O, coś takiego wygląda spoko, tylko że znowu się bawimy w takie wcięcia, a ja chciałem właśnie tych wcięć się teraz pozbyć, no ale wyszło tak, że nie umiem się tego pozbyć. No kurna, po prostu nie umiem się tego pozbyć. To jest silniejsze ode mnie. Nie jestem w stanie czegoś takiego się pozbyć. Dobra, tutaj zrobimy sobie takie, powiedzmy, wcięcie. Yy, znowu. Słuchajcie, ja tutaj pomajtam mikrofonem, bo co jakiś czas mi się w sumie robi tak, że mi zaczyna bzyczeć, a jak pomajtam mikrofonem, to się wydaje, że jest wszystko ok, więc wolę sobie majtać co jakiś czas tak na zapas i zobaczymy, jak to mi tutaj wyjdzie. Dobra, widzę, że tutaj jest, powiedzmy, jakiś taki ten pokład. Ja bym ten pokład zrobił właśnie jakiś taki mniejszy ni- niż to całe. No ale zobaczymy w sumie, jak to tutaj wyjdzie. Ja to bym właśnie zrobił na takim poziomie, ten cały pokład. No i właśnie, i tutaj dochodzimy do momentu, w którym skończyły mi się klocki. I co mam robić? Kupować nowe? Troszeczkę dupa, szczerze mówiąc, kupować nowe w takiej sytuacji. Mam jeszcze bardzo dużo tych klocków, więc to jest akurat... Um, więc to jest akurat coś takiego, co jeszcze można ogarnąć. Powiedzmy, że coś takiego zrobię. Koła chronić w sumie też by się przydało, więc z przodu damy coś takiego. No z przodu damy coś takiego. Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało. Ym, lepsze tutaj bym dał takie o. Też z przodu ochronka. Oczywiście. Z tyłu również damy ochronkę. Myślę, że tego ogonka się jednak pozbędę mimo wszystko. No nie no, tak wygląda. A może i nie wygląda wcale gorzej. To w takim razie może tutaj nie zrobię tak, tylko właśnie w ten sposób i wtedy to będzie wyglądało lepiej. Aha. Fuck. Nie to chciałem. Tutaj chciałem dać to i powiedzmy takie coś. O. I to już wygląda spoko. No i dobra, mamy coś takiego.
Tylko że to jeszcze nic nie znaczy. Fajnie, że to sobie obuduję kurna całym niebieskim, skoro moje koła są właściwie tutaj też średnio chronione, nie? Dobrze by było w sumie właśnie. Aha. No i koniec. Dobra, to na razie zgarnę sobie to. Bo chciałbym tutaj te kółka jednak mimo wszystko ochronić. Dobrze. Przynajmniej tutaj. Raz, dwa. Raz, dwa. No, takim czymś chociaż. Chociażby czymś takim, nie? Raz i dwa i raz i dwa. Mhm, dobra, na razie zgarniamy stąd. Mhm, dobra, co teraz? Szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Mam tutaj teraz jeden klocek jeszcze, niebieski. Dobrze byłoby go na przykład postawić tutaj, bo tutaj oczywiście będzie działeczko. Jak żeby inaczej. Tutaj będzie działeczko, tutaj będzie działeczko i tutaj będzie działeczko. I to na pewno. Teraz tak, gdzie jeszcze będą inne działeczka? Tutaj mamy L osiem, którą chciałem gdzieś tutaj na środku postawić, ale widzę, że się nie zmieści za bardzo. Chyba że zrobimy tutaj na przykład taki kominek, tylko na, na to działeczko, nie? W sumie to na razie zrobimy coś takiego i zobaczymy, gdzie, na jakiej, na jakiej wysokości ono musi być. Tutaj już może być. A, tutaj już może być, a tutaj już, tutaj też już może być. Dobra, zrobimy coś takiego. Wydaje się, że to jest, że to jest fajne. Zobaczymy dalej. L cztery. Ale to jest top. Ym, dobra. To dobrze by było to sobie zgarnąć, nie wiem, tutaj. I w sumie bez problemu. Ym, frontowe. Frontowe działeczko oczywiście będzie na froncie, jak żeby inaczej. Tutaj sprawdźmy, czy nic nie będzie szorowało, nic nie powinno szorować. Wydaje mi się, że ten pojazd jest fajniejszy, tylko że jest, powiedzmy, ma niekompletny pancerz do końca, ze względu na to, że no po prostu nie mam wystarczającej ilości klocków, ale już nie chcę kupować pomarańczowych, bo to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto, więc muszę po prostu ciskać yy, i mam nadzieję, że uzbieram w końcu na te, yy, na te pierdzielone niebieskie klocuszki, żeby było ich po prostu więcej. Mhm. No teoretycznie jest wszystko fajnie. Tak teoretycznie. Tylko że teoria to zwykle bardzo dużo powiedziane, powiedzmy. Mhm. Mój ukochany kominek. Oczywiście muszę stworzyć komin, no bo jak żeby inaczej, ja bym nie stworzył komin. O cholera, tutaj w ogóle nie mogę nic postawić przez te działka. A dobra, no to trudno już chrzanić to w takim razie. Mam nadzieję, że jakoś sobie tutaj poradzimy. Tutaj nic, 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 nic. No dobra. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś specjalnie słaby punkt mojego, mojego pojazdu. Możecie mi napisać, czy powinienem się tego pozbyć, jak się tego pozbyć, jak już napiszecie, że powinienem, to może jak, w jaki sposób, co, co z tym zrobić w takim razie i tak dalej. Pojazd wygląda w sumie... Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Jest niedokończony, więc wygląda troszeczkę jak gówno, ale ogólnie wydaje się, na pewno jest lepszy od tego on-sticka, który był robiony tak na pałę, żeby tylko wrypać kolejne elementy, no nie, żeby był teoretycznie silniejszy, nie? Więc to to na pewno.
Tego pojazdu, który miałem przed chwilą, jest ładniejszy i lepszy. Nie wygląda w sumie aż tak tragicznie. Jakie ja mam jeszcze tutaj ten? Mam jedno takie. Co mogę zrobić z jednym takim? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Może damy sobie tutaj jak zwykle coś takiego. Oh yeah. Teraz damy tutaj rogi, narożniki. Pierdzielnę sobie narożnik tutaj. Wiecie, niby te, te narożniki dużo nie dają, ale zawsze ym, to jest jakiś dodatkowy pancerz, dodatkowe miejsce na pancerz. I myślę, że warto takie narożniki sobie tutaj wklepywać. Pierdut, pierdut. Ilu mi tam ich jeszcze zostało? Jeszcze sześć. Gdzie ja wklepię jeszcze sześć takich narożników? Nie mam pojęcia. Tutaj wklepię. Tutaj wklepię. O, na przykład tu. Tutaj, tutaj. I to koniec, tak? Koniec. Dobra, nie mam więcej tych. Ym, teraz hardware, czy to, to jest rail cannon, to jest plasma launcher, plasma cannon i coś tam. Dobra, koniec. To jest mój Onslik V sześć. Zaraz zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Mam nadzieję, że będzie fajny. Że to będzie fajne. No i tyle. Dobra, Onsliku V sześć. Wkraczamy do bitwy. Mam nadzieję, że... Czekajcie, dalej ósmy tier, połowa ósmego tieru. No zobaczymy, jak to tam będzie wszystko mi szło. Tutaj muszę znowu pomajtać mikrofonem, przepraszam was, mam nadzieję, że nie ma tutaj żadnych szumów. Ostatnio mi się pieprzy mikrofon, ale nie wiem, czy mam znowu kupować ten słaby za trzy dyszki, czy już poczekać na jakiś lepszy, ale chyba niestety będę musiał kupić. No ale dobra, to jest nieistotne w tym momencie. Teraz czekamy na bitwę, żeby wypróbować mojego Onslika V sześć. Cholera jasna, mam nadzieję, że będzie zajebisty. A możliwe, że będzie słaby, no ale cóż, no nie przekonamy się do momentu, kiedy po prostu nie zagramy. Dobra, weszliśmy do bitwy. Dubi dubi duba. O, same ósme tiery, jedna siódemka w tamtym teamie. Mam nadzieję, że będzie fajne, naprawdę. Och, jak ja mam nadzieję, że to będzie fajne. Matko bosko. No cóż, wydaje się, że będzie naprawdę zajebiste. Oczywiście wszystkie pieniądze, które teraz będę wydawał, będę wydawał na niebieskie klocuszki. Żebym cały się stał niebieski, tak jak to było w przypadku bycia zielonym i w przypadku bycia pomarańczowym. Więc teraz stajemy się niebiescy. I zobaczymy, co będzie dalej. Po prostu jak staniemy się niebiescy, to myślę, że zainwestuję w lep-, większą ilość działek. I zobaczymy, jak to właśnie będzie. Zauważyłem, że... O cholera, zminimalizowało mi grę. Dobra, jesteśmy w innej bitwie, jak widzicie, po trzy ósme tiery w jednej drużynie, reszta siódme i szóste. Myślę, że to jest idealny, idealna gierka do przetestowania mojego Onslika. Jeśli przegram, to jest tak słaby, że aż żal i ból. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj ładnie się ten... Oczywiście jeśli się nie wpieprzę gdzieś, bo mogę się wpieprzyć gdzieś. Oczywiście w sam środek i wtedy to nie będzie do, do końca to, że, że to jest słabe, tylko że, że ja nie umiem grać, nie? No ale zobaczymy. Pocisnę sobie jak zwykle, cholera, już zaraz do mnie zaczną strzelać ze snajperek. Ja to czuję. Ja to czuję, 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 czuję. Dobra.
Napierniczam, napierniczam, napierniczaj, napierniczaj, napierniczaj! Dawaj go tam, szmato! No nie, trzy mnie biją, trzy mnie biją. No ja pierniczę, wiedziałem! Dlaczego ja się zawsze wpieprzę w takie gówno? Dlaczego? Dlaczego ja się wpieprzę w takie gówno? W ogóle ja pierniczę, dlaczego, dlaczego ja to robię? Nie wiem, dlaczego ja robię coś takiego. No ale najwyraźniej muszę coś takiego robić, ja pierniczę. Dobra, exit, exit battle, po prostu żal i ból. Muszę, muszę być bardziej cierpliwym. To jest właśnie moment, znaczy właściwie dochodzimy teraz do momentu, w którym nie można już lecieć na pałę na tych tierach i to jest straszne dla mnie. Wiecie, dlaczego ja przestałem grać w World of Tanks? Głównie właśnie z tego powodu, że no jasna cholera, nie jestem cierpliwy. Po prostu jestem zbyt niecierpliwym człowiekiem i po prostu nie, nie mogę grać w takie gry, bo szlak mnie jasny trafia, no po prostu. Hmm, gdzie by tutaj... Gdzie by tutaj to postawić? Myślę, że pod T T, pod każde działko jedną, jedną, jeden klocuszek i tyle. Myślę, że na razie nie będę sprzedawał tych pomarańczowych. Możecie mi napisać, czy, czy ich używać, czy ich nie używać, jak to tam dokładnie, um, fuck, um, jak to tam dokładnie ma być. Dobra, dawaj ta, te działka. Oj, nie to działko. L dziesięć chcemy, a nie L osiem. Pierdut, dobrze. Ładnie. No to wbijamy w takim razie do następnej bitwy. Mam nadzieję, że teraz znajdziemy jakoś szybciej bitwę niż poprzedniej, chociaż poprzednie nie było wcale aż tak strasznie długo, no ale dobra, zobaczymy teraz. Tym razem postaram się nie wpieprzyć gdzieś na pałę. Będę jakoś bardziej z tyłu i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, no cholera jasna. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. No i co, jedenasty już jest z naszego tego. Coś mi się wydaje, że do, dowali nas do dziewiątek i dziesiątek. Coś mi się niestety tak wydaje, chociaż troszeczkę bym tego nie chciał. Bo wtedy jestem jakby skazany na porażkę od razu, bo ja ogólnie jestem słaby, nie dość, że mam słaby pojazd, to jeszcze ten. No ale zobaczymy. Może ten pojazd okaże się lepszy od poprzedniej wersji Onslika. Jeśli nie, no to nie wiem, kurna, już jak mam sobie radzić. Po prostu, o, widzę, że same ósme tiery, to fajnie. Ale myślę, że po prostu muszę cisnąć lepszy pancerz. Muszę grać, dopóki nie uzbieram na lepszy pancerz. No cóż mogę poradzić. Ewentualnie jeszcze mógłbym zrobić sobie mały pojazd niebieski, powiedzmy z jednym czy dwoma działkami L pięć S-Type i grać na przykład na tym siódmym tierze, nie? I może tak da radę coś tutaj osiągnąć, czy, czy, czy coś w tym stylu. To się jeszcze okaże. Dobra, ciskamy. Dubi dubi duba, dubi dubi duba. Polecimy sobie tędy. Fajnie mi się jeździ swoją drogą, jakoś tak przyjemnie jest. Mam tylko sześć działek, to jest słabe. Bo powinienem mieć więcej działek, no ale na razie nie będę kupował większej ilości działek ze względu na to, że, że po prostu nie mam pieniędzy i potrzebuję pancerza, nie? No właśnie. Mhm. Dobra, ja na razie teraz poczekam, nie będę się wpieprzał znowu sam gdzieś. W ogóle gdzie jest ten mój team? Coś, coś tak słabo z tym, team, z tym teamem.
Dobra, wycofuję się, bo tam jest ich dwóch chyba. Takie, takie odnoszę wrażenie, że tam jest ich dwóch. Oho, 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 oho! Dlaczego ja? Dlaczego ja do jasnej cholery? Nawet się nie wpieprzałem specjalnie. No ja pierniczę, no. Oni są wszyscy cholera niebiescy, no to jak ja mam tutaj z nimi walczyć? Niebiesko-żółci są. To jak ja mam tutaj z nimi walczyć? To jest straszny problem. Ja nie wiem w ogóle, co ja mam teraz robić. Ja wiem, rozumiem, że ja mam za słaby pancerz, ale co ja mam zrobić? Może rzeczywiście powinienem zrobić mały pojazd niebieski, który coś mi tam robi, nie wiem, dwa działka L pięć S T i jakoś tam utułać sobie na ten lepszy pancerz, posprzedawać na przykład wszystkie pomarańczowe klocki i po prostu rozbudowywać mój pojazd. Ehm, powiedzmy, jakby tak na, na miarę moich możliwości wtedy, które będą. No ale to się jeszcze okaże. Dobra, powiedzcie wy mi, co o tym sądzicie. Bardzo was proszę o to, żebyście mi odpowiedzieli na te wszystkie na pytania, które zadałem. Wiem, że wszystkich nawet nie spamiętacie, ale najważniejsze jest to, że może sprzedać wszystkie pomarańczowe klocki, zrobić sobie niebieski pojazd i rozbudowywać go w miarę możliwości zdobywania pieniędzy. No dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!